Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Jack Graal Show, czyli programie, w którym recenzuję gry i inne rzeczy, a Wy je później kupujecie. Albo nie. O tym, że powrót do korzeni i prostych rozwiązań może być lepszy niż pogoń za nowymi technologiami i fotorealistyczną grafiką 3D, przekonaliśmy się już nie raz. Rayman Legends, podobnie jak przed 2 laty Origins, czerpie garściami z pierwowzoru z roku 1995 i pomimo, że stworzony w pełnym 3D część druga i trzecia były naprawdę dobrymi grami, wydaje mi się, że Rayman najlepiej spisuje się jako platformówka 2D. Między innymi ze względu na świetnie zaprojektowaną rozgrywkę kooperacyjną. Ale o tym za chwilę. Rayman Legends jest kontynuacją Origins, a wydarzenia z obu gier dzieli 100 lat, które Rayman, Globox i reszta ekipy spędzili smacznie sobie śpiąc. Ale coraz więcej koszmarów pojawiało się na świecie, więc na polecenie Bubble Dreamera budzi ich Murfy i zagrzewa do walki. Tak mniej więcej wygląda ta gra od strony fabularnej, przy czym wypada jeszcze wspomnieć o nowej, rudowłosej członkini drużyny, wojowniczej Barbarze. Główny wątek nie jest zbyt rzucający się w oczy, ponieważ to projekt świata i pomysły twórców grają tutaj pierwsze skrzypce. A światów w nowym Raymanie jest więcej niż kilka i każdy z nich przedstawia inną epokę lub tematykę. Mamy średniowiecze, starożytną Grecję czy też świat, który nie tylko nazwą, ale również projektem map przypomina najbardziej znaną powieść Juliusza Verne'a. Do tego dochodzi 40 poziomów z Rayman Origins po porządnym liftingu. Generalnie gra jest ładniejsza, mniej kreskówkowa i bardziej bajkowa. Zachowano również wyjątkowy humor ukazany w praktycznie każdym elemencie scenerii i dźwięku. Rayman Legends na pewno nie jest innowacją w gatunku platformówek 2D, ale postarano się o to, by zabawa była bardzo dynamiczna i zróżnicowana. Oprócz standardowych skakanych etapów mamy poziomy skradankowe z bondowską muzyką w tle, czy wymagające dosłownego przedzierania się przez ulepiony z ciasta świat. Jednak najbardziej podobały mi się poziomy muzyczne i chyba nie jestem w tym stwierdzeniu osamotniony. Połączenie gry rytmicznej z platformówką to świetne rozwiązanie. Gracz wręcz płynie i prawie automatycznie wciska odpowiednie przyciski w rytm znanych kawałków.
Nie można też zapomnieć o dość wymagających, ale bardzo przyjemnych walkach z bossami. Obojętnie czy to wielki zamaskowany zapaśnik, czy mechaniczny smok. W ogóle Rayman Legends jest dość trudną grą. Podobnie było z Origins. Poziom trudności rośnie stopniowo od bezproblemowego przechodzenia kolejnych etapów aż do frustrujących momentów. Niemniej jednak trudno jest wściekać się na grę, gdy wystarczy chwilę pomyśleć przed trudniejszą sekwencją. Czasami trzeba puścić przycisk odpowiedzialny za sprint lub się po prostu zatrzymać i poczekać. Na szczęście Legends wybacza nieco więcej niż poprzednia odsłona, ponieważ punkty kontrolne są znacznie gęściej rozsiane. Najważniejszym moim zdaniem elementem gry jest tryb kooperacji. Czworo graczy, a nawet pięcioro w wersji na Wii U i po połączeniu PS3 z PS Vita może wspólnie przemierzać światy, zdobywając punkty, za które odblokować można nowe skiny dla postaci i rozwiązując zagadki wymagające więcej niż jednej postaci. W każdej chwili gracze mogą wejść lub wyjść z rozgrywki, a w przypadku śmierci wystarczy, że inny gracz dotknie nieszczęśnika, by wrócił do gry. Trudno się powstrzymać od porównania Rayman Legends do Little Big Planet, ale tak naprawdę największe podobieństwo obu tych gier znaleźć można w świetnie zrealizowanej kooperacji. Nowością jest obecność przypominającego latającą żabę Murphy'ego, który może być sterowany przez jednego z graczy za pomocą touchscreena lub w przypadku braku takowego zdany na sztuczną inteligencję i jeden przycisk aktywujący najbliższą czynność, jaką Murphy może wykonać. Jego rola jest jednak kluczowa w wielu momentach, ponieważ potrafi przecinać liny, przenosić platformy, łaskotać wrogów w celu ich łatwiejszej eliminacji, czy też zajadać się wspomnianym wcześniej ciastem, by utorować przejście. Pomiędzy przygodami w kolejnych światach można spróbować swoich sił w specjalnych, najechanych przez przeciwników mikropoziomach. Te wymagają jednak małpiej zręczności, ponieważ mamy tylko jedno życie, żadnych punktów kontrolnych i licznik czasu na karku, a wyniki zamieszczane są w ogólnoświatowym rankingu. Na deser twórcy przygotowali coś dla rozluźnienia w formie minigry Kung Fu, czyli bardzo uproszczonej piłki nożnej. Skaczemy, kopiemy i strzelamy bramki. FIFA to to nie jest, ale pomimo swojej prostoty potrafi przyssać do ekranu na kilka dobrych rozgrywek. Rayman Legends otrzymuje ode mnie ocenę 9 na 10. Po pierwsze, brawa należą się za stronę artystyczną, która jest jakością samą w sobie. Po drugie, jest to świetna kontynuacja zapewniająca długą zabawę, pomijając nawet czas potrzebny na maksowanie wszystkich etapów.
Po trzecie, rozgrywka została rozbudowana o pokaźną liczbę nowych pomysłów względem poprzedniej części. A po czwarte i chyba najważniejsze, granie z więcej niż jednym znajomym nigdy nie było tak przyjemne i wygodne. No i podziękujmy komuś tam na górze za to, że gra nie została wydana tylko na Wii U. Dobra decyzja.